Nazywam się Włodek Orzeł, jestem kolekcjonerem polskiego plakatu artystycznego od czterdziestu lat. Są takie magazyny, w których trzymam plakaty i w tej chwili na pewno jest różnych około piętnastu tysięcy, a niektórych jest po dziesięć, po dwadzieścia, po sto. Także nie sposób powiedzieć, ile tego jest. Tego jest naprawdę ogromna, ogromna ilość. To się trochę zaczęło przez przypadek, mianowicie kiedyś wstąpiłem do takiej galerii P T T T K u, gdzie prowadziła tą galerię starsza, bardzo sympatyczna pani i widząc moje zainteresowanie, zaczęła mi opowiadać właśnie o plakatach, które wtedy w tej galerii P T T K u sprzedawano. I ja zwróciłem uwagę na plakaty, które bardzo mi się podobały, zauroczyły mnie. I to były plakaty pana Jurka Czerniawskiego, więc oczywiście pytałem się tej pani o inne jego plakaty. Ona mi pokazywała, wyciągając różne jego plakaty z szuflad. I w związku z tym, że za czasów komuny one były dotowane i kosztowały naprawdę bardzo niewiele, zacząłem te plakaty Jurka Czerniawskiego kupować, w ogóle nie zdając sobie sprawy, co z tego dalej będzie. Ta pani mi pokazywała plakaty innych autorów, innych grafików i w ten sposób moja wiedza jakoś się rozszerzała. Zwróciłem uwagę, że nie tylko Czerniawski robi świetne rzeczy, ale robi również Starowiejski i Świeży, i, i Cieślewicz, i inne nazwiska poznawałem. No i kupowałem, może w niewielkiej ilości, ale jednak kupowałem te plakaty. Był taki czas, już wtedy byłem kolekcjonerem, nie wiem, dziesięcio-piętnastoletnim już znaną osobą. Zdarzało się, że z teatru dzwoniono do mnie, że, że już wyrzucają na śmieci, bo to był ten przełom, kiedy można było mieć plakaty w wielkim magazynie, a nagle się okazało, że się to prywatyzuje i za ten wielki magazyn trzeba płacić tyle, że trzeba wyrzucić, zlikwidować ten magazyn i wyrzucić plakaty. I zdarzało mi się, że wskakiwałem na ciężarówkę, która już miała odjechać, żeby wywieźć plakaty i zrzucałem je na trawnik, bo widziałem, że to są przepiękne rzeczy, cudowne. W latach pięćdziesiątych była ogromna seria plakatów B H P-owskich i one wisiały w każdym zakładzie pracy, w każdym ośrodku zdrowia. I powiem szczerze, że od kilku lat one się cieszą ogromnym powodzeniem. W ogóle plakaty z okresu komuny zaczynają wracać jako z sentymentu, ale też z tego, że były robione przez dobrych grafików, no tchną jakąś atmosferą tą minioną i cieszą się dużym powodzeniem.
Kolekcjonerstwo to jest hobby, to jest coś, co, o czym się śni w nocy i, i myśli się o tym przez cały dzień i z przyjemnością się o tym zresztą mówi. To jest to najprzyjemniejsze, co może być. Kiedy człowiek pokazuje swoje plakaty, swoje kolekcje, nie sprzedaje, tylko, tylko właśnie pokazuje. I może o tym rozmawiać, przychodzą ludzie, oglądają, pytają się o różne rzeczy, sami zarażają się czasami tą pasją i tym się zajmuję. To jest bardzo przyjemna robota.